Dzień dobry, słuchają Państwo podcastu Humansoft, producenta i dostawcy systemów E R P i Business Intelligence dla firm. Dzisiejszy odcinek jest pierwszym z serii, w ramach której opowiemy, jak wygląda proces wdrożenia systemu E R P dla firm. Będzie to kompleksowy poradnik, na podstawie którego będziesz mógł podjąć świadomą i przemyślaną decyzję dotyczącą wyboru systemu zarządzania przedsiębiorstwem. Dziś poruszymy jedną z najistotniejszych kwestii we wstępnej fazie poszukiwań systemu, ile kosztuje sam system i jego wdrożenie. Podpowiemy, jak przygotować się do rozmów z dostawcami w kwestii wdrożenia i związanych z nim kosztów i o co należy pytać. Poznasz także wszystkie etapy towarzyszące takiemu zakupowi, dlaczego są ważne i na co zwracać uwagę. Dowiesz się również, jak wpływają one na ostateczny koszt oferowanego przez dostawcę zakupu systemu E R P. Co to tak w ogóle jest i z jakich zewnętrznych źródeł finansowania możesz skorzystać, aby sfinansować taką inwestycję. Dzięki temu uwzględnisz w budżecie wszystkie koszty związane z zakupem i wdrożeniem. Podcast powstał w oparciu o artykuł przygotowany przez Artura Jesionka, który jest koordynatorem projektów I T w firmie Humansoft. Artur posiada piętnastoletnie doświadczenie we wdrażaniu systemów E R P w firmach handlowych, produkcyjnych i usługowych. Na początku wyjaśnijmy krótko, czym w ogóle jest system E R P. Jest to system do zarządzania przedsiębiorstwem, który integruje, porządkuje i automatyzuje procesy biznesowe wewnątrz firmy, czyli procesy związane z prowadzeniem sprzedaży, dystrybucji, zaopatrzeniem gospodarki magazynowej, produkcji, usług oraz obszaru kadrowo-płacowego i finansowo-księgowego. Tego typu programy zazwyczaj posiadają integrację z systemami C R M, Customer Relationship Management, W M S, B I, a czasem również zawierają pewne elementy tych programów. Często także współpracują ze sklepami internetowymi i platformami B dwa B. Ich odpowiednie wykorzystanie powinno skutkować rozwojem przedsiębiorstwa. Decydując się na system E R P od odpowiedniego dostawcy, musisz przede wszystkim wiedzieć, co wiąże się z procesem jego zakupu. Najlepiej porównać ten proces do kupna domu. Dlaczego? Tak w najprostszy sposób zrozumiemy, jakie są jego etapy, gdzie się przenikają i dlaczego nie opłaca się rezygnować z żadnego z nich. Zastanówmy się, od czego zaczynamy proces budowy domu. Oczywiście od projektu. Jak tylko podejmiemy decyzję o budowie domu, szukamy odpowiedniej firmy, która da nam projekt spełniający nasze potrzeby. Najpierw jednak musimy przeprowadzić kilka rozmów wewnętrznie, aby określić, jaka ma być wielkość domu, ile pokoi, łazienek, jaki rozkład, czy dom parterowy, czy z poddaszem.
Potem spotykamy się z firmą projektową i przedstawiamy nasze wymagania. Często takich spotkań jest kilka, zanim powstanie końcowy projekt, który nas zadowoli. Z systemem E R P jest tak samo. Nie da się rzetelnie przygotować i wdrożyć oprogramowania umożliwiającego zarządzanie zasobami przedsiębiorstwa bez wcześniejszego projektu. Jest to pierwszy etap prac po podjęciu decyzji o zakupie. Jest to też niezwykle ważny etap całego procesu, ponieważ na jego podstawie będzie wdrażany program. Firmy, które decydują się wdrożyć system klasy E R P bez projektu, ponoszą olbrzymie ryzyko przekroczenia ustalonego na ten cel budżetu i terminu zamknięcia wdrożenia. Mylnie zakładają, że skoro dostawca chwali się dużą ilością udanych wdrożeń, to nie ma potrzeby opracowania projektu. Albo jeśli chcą dokładnie taki system, jak ma inna firma, to projekt jest zbędny. A przecież nikt nie mówi, zbudujmy dom dwupiętrowy po prostu, bez projektu. Nikt też nie mówi, zbudujmy dom taki jak u sąsiada, przecież widać jak wygląda. Projekt jest niepotrzebny. Nikt nie mówi wreszcie, zacznijcie budować, w trakcie budowy powiem wam, jak dom ma wyglądać. To się po prostu nie uda. Niestety zdarzają się takie sytuacje, w których sami dostawcy programu proponują szablonowe wdrożenia bez projektu, aby zdobyć kontrakt. To błąd, ponieważ nie ma dwóch takich samych wdrożeń. Każda firma ma własny, unikatowy styl pracy i specyfikę działania, do których trzeba dopasować program, a to z kolei wymaga dokładnej analizy procesów i potrzeb firmy, czyli konkretnego użytkownika. Pójście na skróty zawsze odbija się na obu stronach. Kupujący będzie na etapie niekończącego się wdrożenia, bo jego cel nie został odpowiednio zdefiniowany i opisany. Natomiast dostawca systemu będzie miał problem z domknięciem wdrożenia, bo cały czas będą pojawiać się nowe wymagania. W takiej sytuacji cała inwestycja i jej sens stoją pod dużym znakiem zapytania. O samym projekcie można zrobić niemałą lekturę, dlatego na ten temat powstanie oddzielny podcast. Najważniejsze jest jednak, żeby wiedzieć, że taki etap w procesie zakupu w ogóle istnieje i że jest niezbędny dla prawidłowego przeprowadzenia wdrożenia. Trzeba też wiedzieć, że dobrze opracowany projekt będzie zawierał schemat obiegu dokumentów, harmonogram prac wdrożeniowych i szkoleniowych, wykaz ewentualnych prac programistycznych oraz dokładny kosztorys wdrożenia. Projekt stanowi pewien udział w kosztach zakupu systemu E R P, dlatego planując taką inwestycję, musisz to uwzględnić w budżecie.
To, ile on będzie kosztował, zależy od wielkości samego wdrożenia i jest to kwota od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Na ogół to dopiero w tym momencie następuje decyzja, czy rozpoczynamy wdrożenie systemu E R P, które oferuje dostawca. Po etapie projektu można się jeszcze wycofać. Jest to sytuacja, która sporadycznie występuje, ale warto wiedzieć, że masz taką możliwość. Dopiero po etapie projektu dowiesz się dokładnie, jaka będzie cena całej inwestycji i co się na nią składa. Do tego czasu wszelkie oferty traktuj jak mniej lub bardziej dokładną kalkulację. Zanim firma prowadząca wdrożenie rozpocznie swoje prace, musisz już posiadać licencję na nowe oprogramowanie, żeby było co wdrażać. Na rynku istnieje kilka modeli korzystania z infrastruktury serwerowej: chmura publiczna, chmura prywatna oraz infrastruktura własna działająca na strukturze klient-serwer. Tutaj skupiamy się na modelu klient-serwer, w którym pracuje większość dostępnych systemów E R P. Co właściwie oznacza struktura klient-serwer? Oznacza, że na serwerze umieszczona jest baza danych. Natomiast na komputerach użytkowników końcowych jest aplikacja, która z bazy pobiera dane i zapisuje w niej informacje. Niektórzy producenci opierają swoje rozwiązania o darmowe bazy danych. To oczywiście nie eliminuje dostawcy, ale w takim przypadku musisz zwrócić uwagę na kilka istotnych elementów. Czy jest ograniczenie co do wielkości takiej bazy danych? Nie chcesz przecież, żeby po dwóch czy trzech latach Twoja baza osiągnęła maksymalny rozmiar, po którym trzeba dane obcinać czy przenosić na inne rozwiązanie i inwestować w kolejny system informatyczny. Czy jest ograniczenie co do ilości pamięci RAM, którą może wykorzystać baza danych? Na przykład, jeśli serwer, na którym jest sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM, ale baza danych może korzystać maksymalnie z ośmiu gigabajtów, oznacza, że na start będziesz mieć wolniejszą pracę przy kilkunastu operatorach. Pewnie tego nie chcesz. I ostatni element. Czy jest ograniczenie co do ilości maksymalnych dostępów do bazy danych, która może być różna w zależności od specyfiki działań organizacji czy wielkości przedsiębiorstwa? Łatwo tutaj wpaść w pułapkę, zmieniając system E R P na inny od kolejnego dostawcy. Może się zdarzyć, że wraz z obecnym programem firma zakupiła już serwer bazy danych i chce z niego korzystać również na nowym systemie. Technicznie jest to do wykonania, ale trzeba zwrócić uwagę na to, jaką licencję posiada nasze oprogramowanie bazodanowe. Często jest tak, że system E R P dostarczany jest z oprogramowaniem serwerowym w licencji runtime. Oznacza to, że serwer bazy danych może być używany tylko z systemem, z którym został zakupiony i z żadnym innym. To wymusza zakup serwera jeszcze raz.
Licencja runtime ma jednak swoje plusy. Jest zdecydowanie tańszym rozwiązaniem niż zakup wersji na wolnym rynku, dlatego jest częściej stosowana przy zakupie systemu. Jeśli masz dużą ilość stanowisk, na przykład około trzydziestu pięciu, i w perspektywie dołączanie kolejnych, korzystniejsza będzie tak zwana licencja na rdzenie. W tym przypadku koszt licencji jest niższy i nie ma ograniczenia co do ilości stanowisk, na których zainstalujesz oprogramowanie. Dopiero tutaj pojawia się moment zakupu samych licencji systemu E R P, czyli kolejny temat, o którym można pisać elaboraty. Dzieje się tak dlatego, ponieważ co dostawca, to inny sposób licencjonowania. Gdyby jednak przyjrzeć się bliżej, to z tych wielu modeli wyłania się dwa główne sposoby licencjonowania zależne od tej samej zmiennej, czyli ilu operatorów będzie pracować na systemie. Odpowiedź na to pytanie wcale nie jest prosta. Często przekładamy ją na liczbę operatorów obecnego systemu, co nie zawsze się pokrywa, bo przecież chcemy się rozwijać i informatyzować kolejne obszary. Z drugiej strony mamy firmy, w których liczba operatorów jest porównywana do liczby pracowników. To też nie jest dobra praktyka, bo nie wszyscy muszą pracować na systemie E R P. Niektórym osobom może wystarczyć przesłanie gotowych analiz biznesowych, co przecież nie wymaga dostępu do programu. Jeszcze inni pracownicy będą pracować na urządzeniach mobilnych w terenie, a kolejni będą obsługiwać aplikację mobilną na kolektorach danych. Dlatego przed odpowiedzią na to ważne pytanie trzeba zrobić bardzo dokładny wywiad w firmie i określić, kto ma pracować na nowym systemie oraz jakie operacje ma w nim wykonywać. To oczywiście powinno zostać ustalone na projekcie wdrożenia. Jednak, aby przybliżyć te dwa wyróżniające się modele licencjonowania, należy je dokładnie sprecyzować. Pierwszy model licencjonowania jest prostszy do zrozumienia. Kupujemy pakiet modułów systemu E R P, który obsłuży wszystkie oczekiwane przez nas procesy i do tego kupujemy liczbę jednoczesnych dostępów do systemu. Ten dostęp nie jest już w żaden sposób ograniczony co do tego, z jakich modułów kto ma korzystać. Oczywiście funkcjonuje tu cała strefa uprawnień zawartych w programie, które ten dostęp regulują. Taki sposób licencjonowania występuje w przypadku systemów E R P, HermesSQL i corax, których dostawcą jest również firma Humansoft. Drugi model licencjonowania jest trochę bardziej skomplikowany. Kupujemy dostępy do poszczególnych modułów. Jeśli mamy dwie osoby pracujące w dziale księgowości, musimy zakupić dwa razy moduł księgowy. Trzech pracowników magazynu oznacza zakup trzech modułów magazynowych.
Model ten wymaga rozwarstwienia każdego z działów w firmie i dokładnego określenia, ile osób będzie pracowało na danym module. Trzeba tutaj pamiętać, że pracująca w dziale księgowości osoba będzie potrzebowała też zarejestrować fakturę zakupu, wprowadzić środek trwały do ewidencji, przejrzeć rozrachunki czy rozliczyć osobę pracującą na kasie. Jak widać, te procesy mocno się przenikają i nie zawsze jeden moduł obsłuży kompetencje operatora jednego działu. Dlatego dla firm, których pracownicy mają szeroki zakres kompetencji, korzystniejszy będzie pierwszy model licencjonowania, tak zwany serwerowy. Dużą zaletą tego modelu jest to, że koszt zakupu licencji na system E R P poznasz już na samym początku wdrożenia, a nie na jego końcu. Zdarzają się sytuacje, że w trakcie wdrożenia pracownikom rozszerzany jest zakres obowiązków, wtedy dopiero okazuje się, że trzeba zakupić od dostawcy dodatkowe licencje do modułu. Ten rodzaj problemu nigdy nie występuje w przypadku licencji serwerowej. Wystarczy wówczas rozszerzyć pracownikom uprawnienia bez konieczności ponoszenia dodatkowych kosztów. Wdrożenie to najważniejszy etap zakupu systemu E R P. Trzeba to bardzo wyraźnie podkreślić, ponieważ wielu klientów na tym etapie kończy swój udział, błędnie zakładając, że ich rola dobiegła już końca. Oczekują, że teraz dostawca przejmie działania i wdroży system. I tak rzeczywiście jest, ale nigdy nie udało się wdrożenie bez udziału klienta. To proces, który tak samo angażuje pracowników dostawcy, jak i pracowników klienta. I nie chodzi tu o sam udział w szkoleniach czy pisanie notatek na spotkaniach. Chodzi o realny wkład w budowanie systemu i osadzanie go w strukturze firmy. Po szkoleniach wdrożeniowcy często zostawiają do wykonania określoną pracę, na przykład wystawianie próbnych dokumentów, przetestowanie wdrożonej funkcjonalności czy przygotowanie danych do wprowadzenia. Od tego, jak się tu zaangażujesz, zależy sukces i czas wdrożenia. A czas w tym przypadku to duży pieniądz. Musisz też pamiętać, że płacisz za usługi firmie wdrożeniowej, ale też poświęcasz czas swoich pracowników. Tego czynnika firmy często nie wliczają do kosztów wdrożenia, a jest on znaczący. Wielokrotnie pojawiają się sytuacje, że pracownicy działu handlowego wykonują swoje codzienne obowiązki, a w tak zwanym międzyczasie mają się uczyć nowego systemu. Takie podejście z góry jest skazane na niepowodzenie, a przynajmniej na znaczne wydłużenie czasu wdrożenia, co zwykle zwiększa jego koszt.
Kolejnym elementem, który może znacznie skomplikować proces wdrożenia i powodować dodatkowe koszty, jest źle przepracowany projekt. Z czego to wynika? Zwykle na projekt wdrożenia deleguje się kilku pracowników, na przykład dyrektora handlowego, który opisuje procesy zachodzące w jego dziale. Na tej podstawie wdrażający i dostawcy opracowują harmonogram wdrożenia, konfigurują system i szkolą pracowników. Podczas szkolenia często okazuje się jednak, że z perspektywy pracowników opisany przez dyrektora proces wygląda zupełnie inaczej. Wówczas wykonawcy próbują znaleźć jakiś kompromis, przekonfigurować system na tyle, na ile jest to możliwe, ale nie zawsze się da. Czasem w tym miejscu wychodzą rozwiązania, które niestety wymagają dużej zmiany w systemie. W większości przypadków wiąże się to też z dodatkowymi kosztami. Dlatego na spotkania projektowe zaproś również szeregowych pracowników lub ich przedstawicieli, aby mogli zgłosić swoje potrzeby i problemy, które trzeba będzie rozwiązać w programie. Wdrożenie systemu E R P dotyczy właśnie tych osób, które wprowadzają do niego dane. Dalej te dane będą analizowane przez osoby decyzyjne i na tej podstawie system zacznie pomagać w podejmowaniu decyzji. Poza tym pracownicy, którzy nie uczestniczą w spotkaniach i nie czują się częścią wdrożenia, mogą mocno opóźnić cały proces. Każda przeszkoda będzie wymagała spotkania z zarządem, rozmów motywujących, wyjaśniających i rozładowujących dany temat. To też może powodować, że zmuszony będziesz ponieść dodatkowe koszty. Kolejnym dodatkowym kosztem, który często występuje podczas wdrożenia systemu klasy E R P, jest infrastruktura sprzętowa. Zazwyczaj potrzebne jest uzupełnienie lub zakup nowego sprzętu odpowiadającego wymaganiom technicznym nowego programu. Mogą to być serwery, komputery, drukarki, ale również inne urządzenia, które będziemy chcieli wykorzystać w pracy, jak czytniki kodów kreskowych, skanery czy kolektory danych. Korzystnie jest, gdy dostawca systemu dostarcza także sprzęt, urządzenia oraz wszystkie niezbędne licencje. Wówczas cały proces zakupowy zależy tylko od jednej firmy, która jest odpowiedzialna za całość inwestycji. W takiej sytuacji też łatwiej jest negocjować lepsze ceny. W tym miejscu pragnę wtrącić, że firma Humansoft oferuje pomoc w zakupie potrzebnych we wdrożeniu urządzeń i zapewnia ich konfigurację. Przed wdrożeniem programu E R P sprawdź więc dokładnie, jakim sprzętem dysponujesz oraz jaki dodatkowy sprzęt i urządzenia są potrzebne.
Każde niedopatrzenie w tym względzie może poważnie wpłynąć na przekroczenie budżetu. Planując inwestycje w system E R P, musisz się także liczyć z kosztami, które występują po jego wdrożeniu. Jednym z nich jest abonament do programu. Zwykle jest to koszt około kilkunastu procent wartości posiadanych licencji. Regularny zakup abonamentu gwarantuje utrzymanie tego procentu na stałym poziomie. Jeśli jednak nie zachowasz tej regularności, procent za abonament wzrośnie, a finalnie zapłacisz dostawcy więcej. Poza tym brak dostępu do bieżących aktualizacji programu naraża Cię na posiadanie systemu niedostosowanego do zmian w przepisach. Nie zapomnij też, że w tej sytuacji będziesz pracował na rozwiązaniach, których rozwój zatrzymał się na ostatniej wgranej aktualizacji. Innym kosztem, który należy ująć w budżecie po zakończeniu wdrożenia, jest koszt opieki serwisowej. W ramach tak zwanej umowy serwisowej, którą podpisujesz z dostawcą E R P, możesz korzystać między innymi z pomocy technicznej, konsultacji, dodatkowych szkoleń i instalacji aktualizacji. Możesz także zamówić do programu dopisanie dodatkowej funkcjonalności pod klucz, o ile program na to pozwala. Oczywiście zakres tych usług zależy od kwoty, na jaką podpisana jest umowa. Choć mówimy o kosztach, należy cały czas pamiętać, że dotyczą one zyskownej inwestycji, która powinna być jednym z filarów cyfrowej transformacji w nowoczesnych organizacjach. Dzięki stałemu dostępowi do aktualizacji i profesjonalnej opiece specjalistów nasz system będzie nas wspierać w rozwoju i pomagać sprawnie funkcjonować na konkurencyjnym rynku. Jeśli chcesz wdrożyć system klasy E R P, ale nie masz na ten cel wystarczających środków finansowych, możesz skorzystać z dotacji unijnych lub leasingu. Co jakiś czas w różnych regionach Polski startują programy dofinansowań. Pamiętajmy jednak, że każde wsparcie z dotacji Unii Europejskiej wymaga wkładu własnego, który wynosi od piętnastu do pięćdziesięciu procent wartości inwestycji. W ramach projektu należy też spełnić wiele wymagań i dostarczyć sporą ilość dokumentów. Część dostawców systemów E R P pomaga jednak wypełnić wnioski unijne, jak na przykład w przypadku naszej firmy Humansoft. Zakup programu E R P i jego wdrożenie możesz także sfinansować przy pomocy leasingu. Zaletą tego rozwiązania jest rozłożenie kosztów inwestycji w czasie przy jednoczesnych korzyściach podatkowych.
W leasingu operacyjnym całość rat leasingowych oraz wpłata początkowa stanowi koszty uzyskania przychodu. V A T opłacany jest stopniowo, zgodnie z harmonogramem rat. Leasing nie zmniejsza też zdolności kredytowej Twojej firmy. Podsumowując, pamiętaj, że inwestycja w program E R P łączy w sobie wiele elementów, z których każdy jest tak samo ważny. Pomijając projekt wdrożenia, musisz brać pod uwagę, że program może nie być dostosowany do wszystkich Twoich potrzeb. Możliwe jest także, że poniesiesz dodatkowe koszty. Z góry przyjęta ilość godzin wdrożenia bez analizy i dogłębnego poznania Twojej firmy może okazać się niewystarczająca. Przy tak dużej i ważnej inwestycji nie warto ponosić ryzyka, jakim jest przedłużające się lub niespełniające oczekiwań firmy wdrożenie systemu E R P. Przygotowując budżet, pamiętaj również o dodatkowych kosztach, jakim są zakup dodatkowego sprzętu i urządzeń oraz oprogramowania bazodanowego. Weź także pod uwagę późniejsze koszty związane z utrzymaniem systemu klasy E R P, czyli opłatę za abonament na aktualizację i opiekę serwisową od dostawcy. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Humansoft. Więcej informacji na temat naszych systemów E R P i Business Intelligence znajdą Państwo na stronie humansoft kropka p l.